Równo trzydzieści lat po wybuchu w elektrowni jądrowej w Czarnobylu przyjeżdżam w miejsce, które symbolizuje jedną z największych traum mojego pokolenia. Przyjeżdżam, by dowiedzieć się, czy to, co wówczas się stało, było i wciąż jest dla nas śmiertelnym zagrożeniem. Eksplozja, która nastąpiła dwudziestego szóstego kwietnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego szóstego roku w reaktorze czwartym w elektrowni w Czarnobylu, okazała się bardziej zabójcza, niż mówią o tym statystyki. trzydziestu strażakom, którzy jako pierwsi przybyli na miejsce katastrofy, przyszło pracować w rejonie, gdzie radioaktywny opad stukrotnie przekroczył ten z obu bomb zrzuconych na Hiroshimę i Nagasaki. Dwóch z nich zmarło w ciągu kilku godzin, kolejni w ciągu następnych dni i tygodni. Po nich do akcji ruszyło osiemset tysięcy likwidatorów. Ich zadaniem była walka z awarią i usuwanie jej skutków.
В восемьдесят шестом году э, было двадцать четыре года и работал в пожарной охране.
W osiemdziesiątym szóstym roku miałem dwadzieścia cztery lata i byłem strażakiem w Żytomierzu.
И ночью дежурство, пришел домой, в командировку.
Pewnego wieczoru wróciłem z dyżuru i odebrałem telefon, aby natychmiast meldować się w pracy.
Сформировался сводный, Житомирский сводный отряд из десяти машин.
Sformowano z nas oddział ochotniczy obwodu żytomierskiego, dziesięć samochodów.
И девятого, это девятого мая э,
I dziewiątego maja znalazłem się w Czarnobylu.
такой, э, как спецзащиты у нас все было примитивное, там эл один, как химзащита, все, и противогазы.
Pracowaliśmy bez żadnej poważnej ochrony. To były prymitywne radzieckie kombinezony przeciwchemiczne.
Oficjalnie w wyniku katastrofy zmarło trzydzieści osób, a sto trzydzieści cztery uległy napromieniowaniu. Problem w tym, że w radzieckiej rzeczywistości unikano dokładnych statystyk zachorowań i zgonów.
двадцать третьего э, мая была авария на третьем блоке.
dwudziestego trzeciego maja doszło do awarii w reaktorze numer trzy.
Мы поднялись, у нас был накопитель.
Tam dostaliśmy poważne dawki promieniowania.
Мы сдали этот накопитель, сказали, завтра будет результат.
Przebadali nas i powiedzieli, że następnego dnia będą wyniki. Nigdy ich nie zobaczyłem.
Но мы увидали уже сегодня. До сих пор я результат.
Pierwszy z nas umarł zaraz po powrocie do Żytomierza. Miał ciężkie poparzenia, nawet nie zdążył pojawić się w pracy.
Первый человек был самый пожилой.
Kolejni zaczęli umierać mniej więcej po roku.
Когда мы приехали, он уже на работу.
Z siedmiu chłopaków z mojej drużyny dziś żyje nas dwóch.
Z równie dużą nonszalancją władze potraktowały wybitnych fizyków z Instytutu Kurczatowa, których wysłano do reaktora czwartego, aby oszacowali straty i wykryli przyczyny awarii.
Я работал на заводе, у меня были отгулы.
Перед первым мая я набрал отгулы.
Pracowałem wtedy w elektrowni w Czarnobylu, ale tego dnia wziąłem urlop. Wybrałem się z wizytą do przyjaciela, który też był pracownikiem w elektrowni i mieszkał niedaleko.
А мой товарищ, который раньше работал инженером, тоже работал на станции.
Zadzwoniłem, ale telefon milczał.
И я к нему ездил в гости.
Więc po prostu tam pojechałem.
Попал ты прямо туда на аварию.
I trafiłem dokładnie na awarię.
Я.
Zadzwonili z elektrowni, że urlopu nie będzie.
Позвонили с завода и сказали, что нужно работать, и отгулов уже нет.
Wróciłem do pracy.
Поэтому я пошел на работу.
Ibraimow został włączony do ekspedycji Instytutu Kurczatowa. Naukowcy pracowali bez ubrań ochronnych, ponieważ przeszkadzały im w przedzieraniu się przez gruz spowodowany wybuchem.
Только скорость. Только и защиты нет.
Tam liczyła się szybkość, a nie jakość ubrania ochronnego. W grubych kombinezonach niczego byśmy nie zrobili.
Если таскать перед собой такую броню, ты ничего не сделаешь.
Trzeba było szybko wbiegać do reaktora, zrobić co trzeba i wybiegać, aby dostać jak najmniejszą dawkę promieniowania.
Перед собой передний ты ничего не сделаешь. Что остается только время. Проще всего скинуть, одеть легкую робу, пробежать туда-сюда.
Zakładaliśmy więc lekkie ubrania. Ważne było, aby zakryć ręce, twarz, a także nałożyć gogle na oczy.
Единственное, что важно, руки, лицо закрыть.
Ponieważ chodziłem w okularach, nie miałem tam najlżejszej roboty.
Ну и желательно глаза. Так как я был в очках, мне было значительно легче.
W takich ubraniach naukowcy poruszali się w reaktorze, gdzie promieniowanie wynosiło około tysiąca rentgenów. W normalnych warunkach za dawkę śmiertelną dla człowieka przyjmuje się pięćset rentgenów.
Профессионалы являлись это именно Курчатовская экспедиция.
Ludzie z Instytutu Kurczatowa byli naukowcami najwyższej klasy, profesjonalistami, którzy rozumieli, że ich praca w reaktorze będzie bardzo podobna do alpinizmu.
Все прекрасные люди, страшные совершенно. Они понимали, это как в альпинизме. В альпинизме самое главное правило не пойти вперед, а сделать так, чтобы вернуться назад.
W alpinizmie nie chodzi o to, żeby rzucić się do przodu i zdobyć szczyt, ale też żeby z niego wrócić. Jeśli nie wiesz, czy wrócisz, nie idziesz.
То есть лишний шаг ты не делаешь. И точно так же вот с экспедицией Курчатова.
Tym różnili się od bohaterów, którzy są biegnącymi przed siebie głupcami.
Профессионал никогда... Герои — это дураки.
Ale dla alpinistów z Instytutu Kurczatowa Czarnobylska Góra okazała się śmiertelnie niebezpieczna także po zejściu z niej. Dziś Grigorij jest po trzech operacjach, a i tak może uważać się za największego szczęściarza z wszystkich członków ekspedycji.
Иных уж нет.
Ich już nie ma.
Tak było w strefie zero, gdzie śmierć i choroby zbierały największe żniwo. Kolejna, nie mniej niszczycielska strefa obejmuje znajdujące się niecałe trzy kilometry w linii prostej od elektrowni miasto Pripyat.
Przed eksplozją było to jedno z modelowych miast Związku Radzieckiego, do którego władze zapraszały zagraniczne delegacje, by podziwiały, w jak doskonałych warunkach żyje radziecki człowiek.
Ну, с учетом того, что уезжали мы во временную эвакуацию,
Mieszkaliśmy tu we dwoje z mamą. To małe miasteczko, ale kiedy miałem dziesięć lat, wydawało mi się naprawdę duże.
особых эмоций.
Dziś, chodząc po zgliszczach swego miasta, Aleksandr wspomina dzień, który odmienił życie jego i czterdziestu trzech tysięcy mieszkańców Prypiati.
У меня был лучший друг, одноклассник мой. Мы с ним очень много времени вместе проводили.
Miałem dobrego przyjaciela z tej samej klasy. dwudziestego szóstego kwietnia wracaliśmy ze szkoły do domu.
Собственно, даже двадцать шестого апреля мы бежали вместе со школы после аварии, еще не зная о том, что на станции серьезные происшествия.
W mieście rozeszła się plotka, że coś się stało w elektrowni. Poszliśmy więc na most za miastem, bo stamtąd było ją widać.
Но было что-то очень интересное в городе происходило.
Tam spotkaliśmy wiele innych dzieciaków, ale nie zobaczyliśmy nic szczególnego, więc wróciliśmy do miasta oglądać helikoptery, którymi już lądowało wojsko.
То есть мы слышали сирену помощи, видели возбуждение взрослых.
Tamten most dziś nazywany jest mostem śmierci.
Припятчане стояли, там мост, ехать из Припяти, там мост. Вот они стояли,
Mieszkańcy Pripyati przychodzili na most całymi rodzinami, z dziećmi, z kobietami.
вторые члены семьи, дети, жены, смотрели, что там происходит.
Reaktor znajduje się nieco ponad dwa kilometry od mostu. Kiedy wrócili do domów, mieli czerwone twarze.
Вот реактор, ну там, сколько там, два километра здесь?
Myśleli, że się opalili, bo dzień był wtedy gorący.
Два километра примерно. И вот они смотрели, что. Домой приходили с красными лицами.
Tymczasem na moście ludzie otrzymywali pięćdziesiąt rentgenów, co stanowi dolną granicę śmiertelnej dawki napromieniowania. Niewiele mniej otrzymywali ci, którzy pozostali w mieście, bo to w tamtą stronę wiał wiatr od elektrowni. Następnego dnia mieszkańcy przyjęli dodatkową, potężną dawkę promieniowania podczas spóźnionej o dobę ewakuacji przez ten sam most śmierci. Także w przypadku tych ludzi brak oficjalnych danych dotyczących zachorowań i zgonów.
W Kijowie, gdzie po ewakuacji zamieszkało wielu ludzi z Pripyati, trzymaliśmy się razem.
Я когда ехал в Припять, я помню, договаривались с милицией, они нас просто не замечали.
Nie było tygodnia, byśmy nie spotkali się na czyimś pogrzebie. Chodzenie na pogrzeby stało się dla nas nawykiem.
Всех подряд.
W sumie z trzydziestokilometrowej strefy wokół elektrowni ewakuowano dwieście tysięcy ludzi. Jeśli dodać do tego ewakuację ze skażonych terenów z Białorusi i Rosji, ta liczba wzrasta do pół miliona. Dwa dni po katastrofie stacja monitoringu radiacyjnego w Mikołajkach zarejestrowała aktywność izotopów promieniotwórczych przekraczającą o pół miliona razy zwykłe pomiary. To postawiło w stan alarmu pracowników jedynego polskiego reaktora jądrowego w Świerku.
Pierwszą naszą reakcją było, trzeba sprawdzić, co się dzieje z naszym własnym reaktorem. Ale kiedyśmy weszli do środka, do hali reaktora Maria, okazało się, że, promień, dawka, że moc promieniowania jest taka, jak była zawsze, czyli prawie żadna. No i wtedy stwierdziliśmy, że wobec tego źródłem promieniowania nie jest reaktor. Źródło musi być daleko, skoro promieniowanie jest naokoło obudowy bezpieczeństwa.
Choć dla laika wysokości przekroczonych norm brzmiały przerażająco, dla naukowców nie było powodu do niepokoju.
Z powietrza dostaje się tylko małą część promienio-, dawki promieniotwórczej. Więcej dostaje się od, od tego, tego pulpitu tutaj, od krzesła, czy ja od pana dostaję, bo każdy z nas promieniuje i wszystko naokoło promieniuje.
To faktycznie ułamek. Po katastrofie w Czarnobylu każdy Polak otrzymał dawkę promieniowania w wysokości zero i trzy dziesiątych milisiewerta, a w ciągu kolejnych siedemdziesięciu lat swojego życia dostanie dodatkowo zero i dziewięć milisiewerta. W tym samym czasie w wyniku promieniowania naturalnego dostanie sto siedemdziesiąt milisiewertów.
Dwa lata mniej więcej po awarii czarnobylskiej zarzucano, że ilość martwych urodzeń bądź dzieci z wadami wrodzonymi wzrosła. Okazało się, że nieprawda, że w roku osiemdziesiątym siódmym, to był, prawda, po Czarnobylu, ilość tych urodzeń z wad-, dzieci z wadami zmalała. Po Czarnobylu nie było wzrostu zachorowań na raka w Polsce.
Jak teraz wygląda strefa zamknięta?
Это окно моего класса. Здесь я учился.
To jest okno mojej klasy. Siedziałem w tej ławce.
И вот это моя парта. Вот здесь я сидел. Припять, я помню, разговаривали каменные
A tak wygląda teraz boisko, które widzisz na filmie. Ja to ten chłopiec po lewej.
Przyroda szybko zawładnęła okolicą opuszczoną przez ludzi, choć tuż po wybuchu promieniowanie zabiło dziesiątki milionów zwierząt w rejonie.
В первый месяц это был шок, это был удар. То есть мелкая доза облучения в ближней зоне ученые и даже специалисты фиксировали случаи и радиоактивных ожогов, и облучения.
W ciągu pierwszego miesiąca po katastrofie przyroda doznała szoku, wielkiego wstrząsu. Naukowcy i likwidatorzy, którzy pracowali w strefie przy gaszeniu radioaktywnych pożarów, spotkali mnóstwo padłych zwierząt.
Мы видели даже домашних животных. И что случилось? Пустота.
Zrobiło się pusto.
И вот эту пустоту начали заполнять дикие животные.
Ale w ciągu kolejnych miesięcy, do roku, tę pustkę zaczęła masowo zapełniać dzika zwierzyna.
Ну и первые месяцы, не, ну месяцы, в первый год точно.
Dziś w strefie bujnie rozwija się fauna i flora, a ptactwo gnieździ się nawet w sarkofagu reaktora, gdzie poziom promieniowania przekracza normy milion razy. Przywiezione eksperymentalnie do strefy konie Przewalskiego rozmnożyły się, tworząc największą dziką populację tych zwierząt w Europie. Niektóre z nich wyłapują okoliczni mieszkańcy. Na historię o mutacjach zwierząt biolog reaguje jednoznacznie.
Вся эта история с мутантами, наверное, это все-таки последствия холодной войны и такого культурного явления, как научная фантастика.
Historie o czarnobylskich mutantach, które się bez przerwy słyszy, są pokłosiem zimnej wojny i fantastyki naukowej.
В частности, например, рыбы вылавливалась водоемах.
Jedyną anomalią były wyławiane przez nas po awarii ryby albinosy.
Встречаются животные с отклонениями в природе, но до исследователей они часто не доходят.
Oprócz nich żadnych mutantów nie było.
Te sumy giganty w kanale przy elektrowni są tak wielkie tylko dlatego, że nikt tu ryb nie łowi. Jak więc wygląda sytuacja radiacyjna w strefie? Zatrzymuję się w jednym z najbardziej wymownych miejsc w zonie, opuszczonym przedszkolu we wsi Kopachi. Po eksplozji w reaktorze likwidatorzy fizycznie myli wszystkie twarde powierzchnie, dlatego tutaj radiacja jest stosunkowo mała, zero przecinek osiem dziesiątych, możemy przyjąć jeden mikrosievert, ale ziemi umyć nie można. Dlatego wystarczy dać tylko jeden krok, a radiacja wzrasta kilkunastokrotnie. Czy więc ta ziemia jest niebezpieczna? Czy narażam się na chorobę? Mało prawdopodobne, bo niebezpieczna dla zdrowia jednorazowa dawka napromieniowania wynosi około stu milisiwertów.
Również w samej Prypiati trudno o wysokie dawki promieniowania. Poniżej jednego mikrosiewerta. Czyli jedna stutysięczna niebezpiecznej dawki. Postanawiam sprawdzić promieniowanie przy samej elektrowni. Pod koniec dwa tysiące szesnastego roku nowa szczelna struktura przykryje sypiący się stary sarkofag nad reaktorem czwartym. Łączna długość szczelin starego sarkofagu przekracza sto metrów, wypada więc spodziewać się zwiększonej radiacji. W tej chwili znajduje się dosłownie dwieście metrów od reaktora. Promieniowanie powinno być tu wysokie. Wcale nie jest, choć kiedy zbliżam się do reaktora rośnie, tyle że w bardzo małym tempie. Po takich pomiarach nasuwa się oczywiste pytanie, czy do strefy może wrócić człowiek?
Ну, один, выше одного миллизиверта, чем от основных других, от естественных и индустриальных источников.
Ludzie tu nie wrócą, bo zgodnie z ukraińskim prawem maksymalna roczna dawka promieniowania dla człowieka wynosi jeden milisiewert, a tu średnia dawka to dwa trzy milisiwerty.
Здесь персонал набирает два-три миллизиверта.
Także polskie prawo uważa jeden milisiewert za bezpieczny pułap. Tyle że w Warszawie średnie promieniowanie wynosi dwa milisiwerty rocznie, w Finlandii siedem milisiwertów, a w rekordowym irańskim mieście Ramzan czterysta milisiwertów. W żadnym z tych miejsc nie stwierdzono zwiększonej zachorowalności na nowotwory. Ale sytuacja w zonie jest nieco bardziej skomplikowana. Po akcji ratunkowej w zonie zostały tysiące napromieniowanych maszyn. Autobusy, które przewoziły likwidatorów, ciężarówki, helikoptery, spychacze. Większość z tych rzeczy została zakopana. Cała reszta znajduje się na tym cmentarzysku. To bardzo duży obszar, ale to, co jest za linią tych autobusów, możemy obejrzeć tylko z drona, bo promieniowanie po drugiej stronie jest niebezpieczne dla ludzkiego życia. W tym przypadku możemy mówić nawet o tysiącach milisiwertów. Dlatego, choć w innych obszarach strefy żyją w dobrym zdrowiu nielegalni osiedleńcy, którzy wrócili tu na starość, nie ma planów otwarcia jej dla normalnego życia.
To, co dla mieszkańców Czarnobyla i okolic okazało się śmiertelnym zagrożeniem, nas w Polsce praktycznie nie dotknęło. Przynajmniej pod względem zdrowotnym. W wyniku psychozy spowodowanej czarnobylską katastrofą zrezygnowano z uruchomienia praktycznie gotowej do użytku elektrowni jądrowej w Żarnowcu, która dziś jest zalana przez wody okolicznego akwenu. Naukowcy twierdzą, że taka decyzja w Polsce była bezpodstawna.
Takich awarii w okolicy Polski być nie może. Reaktorów tego typu nie ma. To było w przeszłości. Czarnobyl się nie powtórzy.
Jednak tacy ludzie jak Aleksandr, dla których Czarnobyl okazał się największym życiowym dramatem, na zawsze utracili wiarę w bezpieczny atom.
Люди, которые считают, что они научились укрощать атом, похожи на неандертальцев, которые впервые соорудили огонь.
Ludzi, którzy nie nauczyli się kontrolować atomu, można porównać do neandertalczyków, którzy odkryli ogień.
Вот мы, да, умеем его добывать, правда, у нас периодически из-за этого сгорают дома, но мы научились на нем кипятить воду.
Wiedzieli, jak go rozpalić, ale nie mieli pojęcia, jak go ugasić.
Человечество, наверное, еще не доросло до
Ludzkość nie dorosła jeszcze do atomu.